Cześć, witamy na kanale Grupy Krukowiak. Dziś bierzemy na tapetę największe z opryskiwaczy, czyli serię Goliat, długo wyczekiwane opryskiwacze. Po dłuższej przerwie zapraszamy do konfrontacji. A powiemy sobie o całej przekroju pojemności od 2,5 aż do 8000 litrów. I na przykładzie tych trzech konkretnych modeli pokażemy również różnice w możliwościach budowy, ale również doposażenia tych konkretnych modeli. Zapraszam, przyjrzyjmy się z bliska pierwszemu z nich, czyli opryskiwaczowi Goliat o pojemności 2,5 tysiąca litrów. Ten oto prezentowany ma belkę 21-metrową, czyli tak naprawdę tą najczęściej wybieraną w tych mniejszej grupie opryskiwaczy, a wszystkie opryskiwacze serii Goliat 2,5 możemy doposażyć w belki od 18 do 21 metrów. Belki dobrze znane z serii Apollo i Orion, czyli PHN oraz PHB, czyli zależnie i niezależnie rozkładane. A dlaczego tylko do 24 metrów? Ze względu na to, że gabaryt maszyny, czyli jej długość, determinuje to, jak daleko belka będzie wystawała nad zbiornik, nad opryskiwacz i tego, czego chcemy uniknąć, kolizji możliwej z ciągnikiem, 2,5 tysiąca i 3000 litrów, maks 24-metrowe belki. A czym się to jeszcze opryskiwacz jeszcze wyróżnia? Pewnymi rozwiązaniami, które czynią go bardzo uniwersalnym i wygodnym i dla nas, i dla Państwa, z możliwościami późniejszego jego dozbrojenia. Zacznijmy od samego początku, czyli od samego zaczepu, czyli tego miejsca, w którym podpinamy ciągnik do opryskiwacza. I to rozwiązanie jest tak naprawdę już od samego początku tego modelu opryskiwacza Goliat, czyli zaczep standardowo on jest dolny, po odwróceniu dołożeniu drugiego wałka WOM zaczepem staje się górnym, ale co również jest bardzo istotne i bardzo wygodne, to jest to, że o ile on w standardzie jest zaczepem sztywnym, w każdej chwili możemy go, najlepiej od razu, ale w każdej chwili możemy go dozbroić w zaczep tak zwany skrętny, czyli te miejsca, które tu pod spodem widzicie Państwo, czyli te cięgna, możemy w każdej chwili przezbroić, zamontować w tym miejscu siłowniki do wymuszenia pracy skrętu. Dokładamy czujniki, które będą pilnowały położenia opryskiwacza względem ciągnika. W zależności od komputera będą to czujniki indukcyjne czy czujniki żyroskopowe i cały system już możemy mieć zaczepem skrętnym, czyli tak naprawdę na samym początku już mamy jeden zaczep, który w czterech różnych konfiguracjach jest możliwością dolnego, górnego, sztywnego bądź zaczepu skrętnego. Czyli numer jeden to jest sam zaczep. Co zobaczymy sobie również na przykładzie obok. Samo zapięcie ciągnika możemy mieć na zaczepie okrągłym, czyli oko, lub zaczep typu kula, który jest dużo wygodniejszy, jeżeli chodzi o transport, o podpinanie, o szybkie jakieś przejazdy, kiedy niweluje nam te wszystkie luzy niemalże do zera. Czym się wyróżnia jeszcze seria Goliat? Dużym zbiornikiem na czystą wodę, ponieważ te opryskiwacze już w standardzie posiadają płuczki do mycia opryskiwacza w środku, więc już tak naprawdę operator ma pełne narzędzie, aby móc umyć opryskiwacz wewnątrz i wypłukać cały układ cieczowy na polu. A z drugiej strony Co również wyróżnia te opryskiwacze na tle pozostałych modeli w naszej ofercie, to jest zabudowana skrzynia, zabudowane wszystkie zawory układu cieczowego. Czyli z jednej strony mamy to zasłonięte, zamknięte przed warunkami atmosferycznymi, ochrona przed roślinami, ale też, co jest bardzo istotne, bardzo ładnie poukładane, uporządkowana cała armatura cieczowa. Kolejnym elementem, jeżeli chodzi o cały ten schowek, mamy dodatkowy schowek, gdzie możemy odłożyć komputer po skończonej pracy, możemy odłożyć na przykład kubek pomiarowy, który służył nam do aplikowania preparatów lub, tak jak tu widzimy, jeszcze dodatkowo zbiornik na czystą wodę, żebyśmy mogli umyć sobie ręce. Więc to wszystko mamy ładnie poukładane w jednym miejscu, przejrzyście tak naprawdę. A co też jest wygodne dla nas później jako dla serwisu, to jest to, że wszystkie te rzeczy są bardzo ogólnie dostępne, czyli nie ma problemu później z dostępem, jeżeli trzeba będzie wymienić jakiś uszczelniacz czy jakiś element, który mógł ulec uszkodzeniu. Kolejna rzecz, która wyróżnia opryskiwacze serii Goliat na tle tych mniejszych oferowanych przez nas, jest również ten bardzo rozbudowany rozwadniacz. Film o rozwadniaczach mieliśmy wcześniej, więc odsyłamy do niego, link gdzieś tam się pojawił Państwu u góry. Rozwadniacz jest również wyposażeniem standardowym całej serii Goliat, czyli nie musimy wchodzić do góry, nie musimy wlewać żadnych preparatów od góry. Całą obsługę układu cieczowego organizujemy to z dołu, czyli otwieramy, mamy tą wstawkę wygodną, dzięki której pobieramy płyny, mamy myjkę do butelek, całe rozpuszczanie proszków, płynów również oferujemy tu z poziomu gruntu, czyli wygodnie z jednego miejsca, abyśmy nie musieli nic dźwigać. Co też jest ważne, rozwadniacz jest schowany w bryle maszyny, więc on też nie wystaje bardzo istotnie poza gabary całej maszyny, co również ma znaczenie później w czasie wykonywania zabiegów. W tym konkretnym modelu również jest kolejne rozwiązanie, które może nie jest w standardzie dla wszystkich opryskiwaczy serii Goliat, ale w pewnych rozwiązaniach to już będzie, czyli amortyzacja pneumatyczna osi. Czyli dobrze znany wahacz wleczony, co jest istotne, on jest na amortyzatorach pneumatycznych, poduszkach, z zaworem, który sam reguluje nacisk, jaki mamy, czyli niezależnie od tego, ile będzie cieczy, pełen zbiornik, pół zbiornika, te poduszki i ten wahacz będzie cały czas tak samo dokładnie pracował. I to rozwiązanie jest bardzo istotne, nie bym powiedział może w polu, jeżeli pracujemy, wiadomo, po płaskim terenie, kiedy pracujemy z tą prędkością, powiedział mniejszą, bo pracujemy z prędkością kilku, kilkunastu kilometrów na godzinę, ale podobnie jak zaczep, bardzo istotne, jeżeli chodzi o transport, czyli tam, gdzie poruszamy się z dużymi prędkościami, kiedy droga, wiadomo, będzie raz lepsza, raz gorsza, a cała maszyna nie będzie podskakiwała, to ma wpływ na żywotność maszyny, żywotność tutaj powiedzmy tej konstrukcji belki, która jest podparta na podporach, ale również komfort operatora, który w czasie jazdy nie czuje tych szarpań bezpośrednio z maszyny. Kolejna rzecz, która ważna jest uwadze, jest to równoległobok, czyli belka jest zawieszona na tym trapezie, czyli jest cofnięta do tyłu i dzięki temu na serii Goliat możemy zamontować przy tej mniejszej pojemności belki nawet 24-metrowe. Coś, co nie było dopuszczalne w belkach czy w opryskiwaczach Apollo, czy w opryskiwaczach serii Orion. To, że jest belka cofnięta do tyłu, nie ma problemu z długością całego zestawu, ale również zastosowanie coraz bardziej popularnych rozpylaczy dwustrumieniowych, gdzie jedne dają 30 stopni do przodu, drugie 30 do tyłu, nie ma ryzyka, że ten wachlarz, który będzie się zbliżał do przodu, będzie nam uderzał w przypadku tutaj lamp, błotników czy samego opryskiwacza. Nie ma zakłóconego przepływu cieczy. Dodatkowo na akumulatorach, na siłownikach od podnoszenia są akumulatory gazowe, które również tłumią całe drgania, cały cykl pracy. I to pokrótce, jeżeli chodzi o serię opryskiwaczy o pojemnościach od 2,5 do 4200 litrów. To są opryskiwacze serii Goliat do 4000. I to by było tyle, chociaż pokrótce o serii Goliat, ale tych mniejszych pojemnościach dostępnych, czyli 2,5 do 4000 litrów. Uzupełnieniem będą Goliaty o serii 5 i 6 tysięcy litrów, czyli model większy, dłuższy, więc tu już możemy bezproblemowo założyć nawet dużo, dużo większe belki. I o ile w tych mniejszych były to belki 24-metrowe, 27-metrowe czy 30-metrowe w opryskiwaczach rzędu 3600, 4000 litrów, tu na przykładzie tego opryskiwacza nie jest problemem zamontować belki już nawet 36-metrowe w dwóch konfiguracjach, składanych na 2 lub składanych na 3. Ale czym się różni jeszcze seria? Podejdźmy bliżej, pokażę na przykładzie samego zaczepu, bo o ile tu mówiłem, że możemy konfigurować to w zaczepach górnych, dolnych, skrętnych lub sztywnych, o tyle tu już jest to trochę bardziej, bym powiedział, ograniczone. Opryskiwacze Goliat serii 5 i 6 tysięcy litrów mają zaczep dolny w standardzie bądź górny. Tak jak mówiliśmy o zaczepie na oko lub na kulę jako opcja, ale zaczep nie jest skrętny, jest co najwyżej zaczepem amortyzowanym. Tutaj, jeżeli byśmy chcieli mieć opryskiwacz, który będzie podążał po śladach ciągnika, robił mniej ugnieceń, bardziej w kontrolowany sposób się przemieszczał, jest opcja zamontowania osi skrętnej, co możemy zobaczyć na przykładzie tego konkretnego egzemplarzu, ale zapraszam z drugiej strony, z tyłu, będzie to bardzo dobrze widoczne. Tutaj ze względu na gabaryt maszyny, wysokość jej, ciężar całkowity, nie ma możliwości zastosowania zaczepu skrętnego, więc pozostało tylko i wyłącznie oś skrętna. Są tylko dwa warunki, o których należy pamiętać. Aby oś skrętna pracowała, czyli zwrotnica mogła skręcać całym dużym kołem, musi być zachowany minimalny rozstaw kół na poziomie 2 lub 2,20 metra, dzięki czemu koło skręcając pozwoli temu, aby opryskiwacz podążając po śladach ciągnikach nie robił nam z drugiej kolejny, jeżeli chodzi o zawracanie, ale również nie powodował tego ścinania i niszczenia roślin, jeżeli chodzi o cały prześwit maszyny. Czyli to są te dwie rzeczy najbardziej istotne. Jedna to jest zaczep, który nie będzie skrętnym, ale jest w standardzie zaczepem amortyzowanym. Druga rzecz, jeżeli chcemy, nie możemy wybrać zaczepu skrętnego, wybieramy tylko i wyłącznie oś skrętną. Pozostałe rozwiązania, jeżeli chodzi o zbiornik na czystą wodę, rozwadniacz, tą skrzynkę z armaturą, system wydźwigu belki jest identyczny. To jest seria Goliat, która się dużo nie zmienia między sobą tymi poszczególnymi modelami. Różnią się drobne rzeczy, które wynikają z samych gabarytów maszyny. A kolejny, największy z serii jest to opryskiwacz 8000 litrów. Zapraszam, stoi tuż obok. Przejdźmy bliżej, zobaczmy szczegóły. A tuż za mną największy z przedstawicieli serii Goliat, czyli Goliat o pojemności 8000 litrów z belką, tak jak widzę, 36-metrową składaną na 3, czyli bardzo wygodną, kompaktową belką, która nie wystaje poza gabaryt maszyny. Dobrze znany młodszym widzom z gry Farming Simulator, gdzie cieszył się bardzo dużym uznaniem i z tego, co widzieliśmy filmiki o tym opryskiwaczu, dość dużo wysoko były w rankingach, jeżeli chodzi o wyświetlania. A czym się różni ten Goliat na tle wcześniej omawianych? Zaczepem, który już nie ma możliwości bycia zaczepem górnym. W tej dostępnej pojemności mamy tylko zaczep dolny, ale też również jest, jak to wcześniej było, zaczep amortyzowany. Większość podzespołów będzie niezmienna, czyli mamy duży rozwadniacz, tak samo funkcjonalny jak mieliśmy wcześniej, skrzynkę, z której są ukryte wszystkie rzeczy, jeżeli chodzi o armaturę cieczową. Wyróżnia się tylko delikatnie budową, że on już z przodu nie ma tego zbiornika na czystą wodę. Ten, który był w tych Goliatach do 6000 litrów, zbiornik ten został przeniesiony, jest centralnie na środku opryskiwacza, w tyle jego dociąża tylnią oś, a z jednej strony ze względu na gabaryt pozwoli na odciążenie nam zaczepu przedniego. Pozostałe elementy, jeżeli chodzi o wyposażenie, staramy się dla Państwa wygody, ale również dla wygody naszej i wygody naszych przedstawicieli, jeżeli chodzi o dealerów, konfigurować tak typy maszyn, aby one były w tym samym wyposażeniu, niezależnie od wszystkich pojemności. Podkreślam, w danych modelach, czyli seria Goliat, zawsze to będzie rozwadniacz, zawsze to będą płuczki w zbiorniku, zawsze to będzie oświetlenie. Tak samo mamy wyposażone, ale końcowe wyposażenie, jak maszyna jest skonfigurowana, w jakiej konfiguracji Państwo ją nabywacie, zależy tylko i wyłącznie od Was. To my, podkreślam to w każdym filmie, konfigurujemy maszynę, czy produkujemy maszynę według Państwa konfiguracji, czyli to, co Państwo sobie zażyczyliście, to, co było możliwe do włożenia do danej maszyny, to również jest już to włożone, to już jest skonfigurowane oczywiście w ramach rozmowy z nami, co możemy zrobić, co możemy doposażyć. A o takich, bym powiedział, bardzo istotnych rzeczach, o których możemy w maszyny doposażyć i najbardziej popularną rzeczą, która determinuje pracę, dokładność maszyny, są to komputery. Proponuję, abyśmy zrobili sobie serię albo oddzielnych filmów, albo ogólnie jeden taki wspólny film, czyli omówimy sobie wszystkie oferowane przez nas komputery, jak możemy je sobie podzielić ze względu na nie na GPS-y czy bez GPS-u. Jeżeli chodzi o sterowanie belką, czyli podziałem cieczy na sekcje, na kwestię rozpylaczy, to już piszcie Państwo w komentarzach, o jakich szczegółach byście jeszcze chcieli zobaczyć. Ja tylko nadmienię, że największy 8000 litrów dostępny jest z belką nawet 40-metrową. Tak widzimy tutaj w wersji aluminiowej ze względu na całą już szerokość. W celu krótkiego podsumowania. Każda z tych tutaj oferowanych, dostępnych maszyn są to maszyny już naszych klientów, które zostały wyprodukowane zgodnie ze specyfikacją, zgodnie z ich zamówieniem. I to, co możemy zobaczyć, czy to będzie kwestia rozmiaru ogumienia, Kwestia zaczepu, który został zmieniony z dolnego na górny, dołożona była kula. Kwestia samego sterowania, czyli komputera, jaki tu mamy zamontowany, w tym przypadku po Izobasie. Kwestia tej pojemności, która w standardzie by nie była na miękkiej osi, tylko na sztywnym wahaczu, plus zaczep byłby dolny. To wszystko determinuje to, co zawsze mówię, to maszyny są produkowane dla Państwa zgodnie z Państwa specyfikacją. Więc jeżeli macie życzenie, piszcie w komentarzach, o jakich rozwiązaniach, może o innych modelach opryskiwaczy, może o innych modelach maszyn z całego naszego portfolio chcielibyście kolejne filmy, ale te filmy pojawią się już od nowego roku i o tyle, ile Państwo widzieliście. W tym roku tych filmów było moim zdaniem sporo, w przyszłym roku będzie ich jeszcze więcej. To wszystko jest dla Państwa. Piszcie w komentarzach. Ci, którzy jeszcze nie subskrybują, zostawcie dzwoneczek, łapka w górę. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!